Policjanci Centralnego Biura Śledczego i Wydziału Kryminalnego Komendy Wojewódzkiej Policji w Gdańsku przez pół roku zajmowali się rozpracowaniem grupy zajmującej się nielegalnym obrotem paliwami. Z informacji, które zdobyli policjanci, wynikało, że zorganizowana grupa przestępcza pod przykryciem legalnie działających firm przetwarza olej opałowy, wprowadzając go do sprzedaży jako pełnowartościowy olej napędowy oraz sprowadza na polski obszar celny paliwo bez uiszczenia należności celnych i podatkowych. Wstępnie straty, które powstały z przestępczej działalności na rzecz Skarbu Państwa, oszacowano na kwotę około 15 milionów złotych. We wtorek rano policjanci Centralnego Biura Śledczego i Wydziału Kryminalnego Komendy Wojewódzkiej Policji w Gdańsku razem z funkcjonariuszami Izby Celnej z Torunia oraz Urzędów Celnych ze Szczecina, Ciechanowa i Opola weszli łącznie do 90 firm, mieszkań oraz składów celnych i podatkowych na terenie 11 województw w Polsce. Policjanci zatrzymali 13 osób. Wśród zatrzymanych osób są także przedsiębiorcy prowadzący legalną działalność gospodarczą polegającą na handlu paliwami. Jednym z miejsc, do którego weszli funkcjonariusze, jest byłe gospodarstwo PGR-owskie w Rojewie w powiecie rypińskim w województwie kujawsko-pomorskim, gdzie zabezpieczono olej zarówno opałowy, jak i napędowy w ilości około 100 tysięcy litrów, jak oszacowali funkcjonariusze Izby Celnej. Ponadto w różnych miejscach zabezpieczono elektroniczne nośniki danych, gdzie, jak spodziewają się policjanci, znajdować się mogą dokumenty świadczące o przestępczej działalności. W poczet przyszłych kar u zatrzymanych zabezpieczono pieniądze oraz dwa ciągniki siodłowe z cysternami o łącznej wartości około 280 tysięcy złotych. Zatrzymane osoby w prokuraturze okręgowej we Włocławku usłyszą zarzuty udziału w zorganizowanej grupie przestępczej, prania brudnych pieniędzy oraz naruszania ustawy karno-skarbowej. Grozi im za to wysoka grzywna, a także kara pozbawienia wolności do 10 lat.